Otwieramy wystawę Salon Letni. Jest to wystawa, którą organizujemy co roku na te miesiące właśnie letnie, a w tym roku wyjątkowo dodatkowo organizujemy uroczyste otwarcie wraz z, tutaj, jak mogliśmy usłyszeć, z zespołem, ponieważ są Dni Wrocławia i, i jakby to wydarzenie zostało wpisane w Dni Wrocławia. Organizujemy to wspólnie z Galerią Miejską, do której za chwilę się przenosimy na godzinę dziewiętnastą. Jest to wystawa zbiorowa, jest to wystawa jakby reprezentująca artystów galerii i artystów, którzy, których prace są w ofercie galerii. Taka przeglądowa, można powiedzieć, wystawa. Jest to sztuka współczesna, po, po czterdziestym piątym powstała. Pokazujemy prace zarówno klasyków polskiej sztuki współczesnej, takich jak Tadeusz Dominik czy Kiejstut Bereźnicki. Na tej wystawie też te prace można oglądać. Artystów średniego pokolenia, jak Jacek Sroka czy Paweł Jarocki i, i zupełnie młodych artystów wrocławskich, ale nie tylko.
Nazywam się Agata Kosmala. Mam przyjemność pokazać tutaj dwie swoje prace z cyklu Gest. Jest to taka próba e, poszukiwań, e, że gest jest dość mechaniczny, jest jakimś takim odruchem, ale jednocześnie jest taką próbą poszukiwań e, subtelności w nas samych i czymś, co ma wyrazić też emocje. Jakby prób, stąd duży nacisk kładę na ten jeden ostry akcent pracy, który jakby podkreśl-, miał podkreślić to. Ten moment powstawania tej pracy, tego gestu jest albo satysfakcjonujący, albo nie. To jest ten taki moment napięcia, to jest ta, ten jakby poszukiwanie tej kropki, takiego i, tego momentu. One wynikają z dużego procesu jakiejś tam pracy.
Galeria prywatna działa trochę inaczej niż instytucje publiczne, ale my staramy się promować artystów przede wszystkim przez działalność wystawienniczą, czyli organizujemy wystawy, wydajemy katalogi, jeździmy na targi sztuki, na których prezentujemy to grono artystów, które, które z nami współpracuje. Oprócz tego współpracujemy z kuratorami, z krytykami sztuki, także wszelkie teksty, które się pojawiają na przykład po wystawach, to również w mediach, to również jest duża promocja dla artystów.